No witam Was dzisiaj znowu w mojej kuchni, w moim małym bałaganie. Ale jak się coś robi, to zawsze musi być bałagan. Dzisiaj będziemy robili ciasteczka wyciskane przez maszynkę. Z tym, że ja Wam to tylko pokażę, co przygotowałam i jak to będę wkładała do pieca i tak dalej. Ale jak samą maszynką robiłam, to nie, bo to potem aż uszy bolą. Już robiłam mikserem, tylko mam taką ilość tego, bo mam z 1,5 kila mąki, także mi się w moim mikserze nie zmieściło, musiałam potem dokończyć już, do garnka sobie dużego przełożyłam zamiast do miski. I to musiałam wymieszać już potem w tym. Teraz mam to na balkonie, bo to jednak jest masa z masła i margaryny, dużo tam jest masła i margaryny. I to się zaczęło robić ciepłe i potem to się już nie chce tak formować, a musimy sobie uformować takie wałeczki, bo będziemy je wkładać do maszynki. Tu, do maszynki, do tego otworku. I będą nam się potem wyciskały ciasteczka. No jeszcze zapomniałam sobie wyciągnąć tą nasadkę taką na wyciskanie. Za chwilę sobie to wyciągnę. I to tyle. No ja mam z potrójnej ilości, bo jakbym zrobiła normalnie pojedynczą taką ilość tego ciasta, to niestety do świąt by to nie dożyło. Nie dotrwałoby to do świąt. Zawsze jeszcze troszeczkę zjemy, tak, czy w niedzielę, czy tam po parę ciasteczek, ale jednak. <clears throat> W sumie i tak na same święta to tych pierniczków i tych ciasteczek się tyle nie je, bo ja robię jeszcze i piernik, i sztolen, który Wam też pokażę, i roladę makową, i sernik, także tego ciasta jest tyle, że te ciasteczka są właściwie to tylko jako ozdoba, a po świętach się je dopiero wcina, jak już się tamte wszystkie ciasta zjadło. No, to tyle wstępu. <laughs> A teraz pokażę Wam, gdzie wy stoicie ostatnio, jaką mam tutaj konstrukcję, żeby mnie było widać. Oczywiście mam ten patyk, ja tu mówię patyk, no, do selfie. Ten patyk wkładam tu do ręcznika, a żeby mi się nie przewracał, to tą szczotkę tu wkładam jeszcze. <laughs> Także super patent, <laughs> bo nie mam na razie, no wiecie czego, zapomniałam słowa, uciekło mi, statywu. Teraz wam pokażę, Jak przyszło mi paczki od mojego, to wszystko są do mojego braciszka paczuszki. O, proszę bardzo. I to mi tu stoi. Jutro to będę wiozła do jego mieszkania. Tam syn jego przyjdzie, to, bo on ma klucz, to się to wszystko powrzuca i mi to zniknie z przedpokoju, bo w nocy to jest, jak się idzie do łazienki, to się człowiek przewraca. No, teraz wam pokażę to ciasto. Mam tutaj na balkonie, nie wiem, czy to już... O, może będzie szło już. Niech sobie jeszcze chwilę postoi. To jeszcze troszeczkę niech jest, żeby troszeczkę zmarzło. Znaczy nie zmarznie, bo mrozu nie ma, no ale żeby troszeczkę to było zimniejsze. Ja sobie przygotuję w tym czasie tą nasadkę na maszynkę, żeby zrobić, żeby ją wyciskać. No, jeszcze co powiem. Kupiłam już prezent dla Wiki. Oczywiście nie mogę powiedzieć, pokazać na razie, co to jest. Tak. Jeszcze to muszę dzisiaj zapakować. Papier mam jeszcze w aucie, bo nie przyniosłam go wczoraj, bo ona by widziała, bo wracałam razem z nią ze sklepów. Podjechałam po nią. Także przyniosłam te rzeczy do domu, tak że ona nie zauważa, ale papier jest za długi i ona się zaraz kapła, nie? No to muszę iść po papier, potem to zapakuję. No bo jeszcze tylko jutro piątek, a potem bym nie miała kiedy pakować, bym musiała po nocy to robić, po kryjomu. No, także prezencik już dla Wiki mam. A dzisiaj będziemy jechali do Katowic, do Galerii Katowickiej w poszukiwaniu sukni dla mojej Wiki na studniówkę. Byliśmy ostatnio w innych sklepach, żeśmy poglądali, no ale tak nie można pierwsze co się zobaczy zaraz kupić. Więc sobie Wiki poprzymierzała, jedną sukienkę poprzymierzała, ale pooglądała sobie inne. Mniej więcej już jej się tam uformowało, co ona właściwie chce, bo na początku nie bardzo wiedziała, co chce. No i teraz pojedziemy do Galerii Katowickiej, bo jak byliśmy kiedyś, jakiś tam czas temu i już też oglądaliśmy, to w sumie ceny były takie same, jak to się mówi, na Szaberplacu w Katowicach. To się tak kiedyś mówiło. Taka hala targowa tam jest. Zawsze się mówi na to Szaberplac. I w sumie ceny takie same, także zobaczymy, co tam jest w tych Katowicach. A przy okazji sobie pochodzę po galerii, bo tak często się tam nie jeździ. Wprawdzie to jest tylko rzut beretem, bo my w Bytomiu mieszkamy, a Katowice to moje rodzinne miasto. No ale jakoś tak Się tam nie jeździ. Potem jest problem z parkowaniem i tak dalej. No, a jeszcze chcę sobie jechać zobaczyć te świeczki Yankee Candle. Zobaczymy, jakie są zapachy miesiąca, no bo jak już coś kupić, to zapach miesiąca, nie? Będzie troszeczkę taniej. Jak nie woski, to może jakąś świeczuszkę zobaczymy. Zobaczymy, co nam się tam spodoba. No, to na razie kończę. I potem się znowu włączę, jak już coś będę miała tutaj zrobionego. Dzisiaj troszeczkę później się za to zabieram, już jestem taka głodna. Ale Wiki dzisiaj później do szkoły szła, no to ja też później wstałam. No i później się za wszystko zabrałam. Jeszcze dzisiaj to ciasto robiłam, bo ostatnio jak robiłam wczoraj, to miałam ciasto na pierniczki dzień wcześniej zrobione, a wczoraj mi się wieczorem już nie chciało tego robić, więc to dzisiaj dopiero robiłam. Potem Wam też przepis wrzucę pod tym filmikiem. Może ktoś akurat będzie chciał takie ciasteczka robić, chociaż tu na Śląsku to mi się wydaje, że to wszyscy znają. No ale może ktoś będzie chciał, nie? No, to tak na razie. No to na razie. No, na razie się jeszcze włączyłam, bo chciałam pokazać tą nasadkę. Może nie wszyscy znają coś takiego. To się, tu są różne kształty ciasteczek. Jakie się chce, takie się ustawia i potem jak wyciska maszynkę, to się tu wkłada. Jak się wyciska z maszynki, to w takim kształcie. No najpierw to trzeba, to w każdym gospodarstwie domowym sklepie się powinno dostać, kupić. Tak, to wkładamy tu. Tak, i teraz sobie włożymy. Ja to przeważnie na tym robię. Na tym albo na, nie na tym. To są takie podobne kształty. Tu są ząbki, tu są takie rowki, takie. No, takie. Teraz tutaj przykręcimy. W którą stronę? W tą. No, jest przykręcone, tak żeby to na sztywno było. Tak. I teraz tak. Biorę sobie z tego ciasta. Taki wałeczek sobie formuję. I tu. Nie wiem, na chwilę włączę, zobaczycie, jak żeście wytrzymali mikser, jak hałasował, to to chwilę też. O.
I po prostu sobie urywam, jaki tam chcę, długość. Tak, o to chodzi. To jak tak bez kamery, to mi to szybciej idzie, bo to mam wszystko inaczej poukładane. Ale tak sobie to mniej więcej tutaj robię, prosto na blachę układam. Przeważnie dłuższe robię, no ale wiadomo, ten początek zawsze taki bywa, tak inaczej to wychodzi. Ja potem sobie porobię, jak już porobię troszkę i będą pierwsze upieczone, to pokażę. I muszę się spieszyć z tym, bo jestem już strasznie głodna, a już co powiedziałam, dopóki nie zrobię ciasteczek, to nie jem. Potem jeszcze muszę obiad przygotować na dzisiaj, że jak przyjedziemy, to już będzie jedzenie, a teraz na razie się wyłączam. No, wracam do Was. Tutaj odganiam muchy, bo nie wiem, skąd mi się tych much nabrało. Już dwie mi tu latają. Ciepło się zrobiło, to teraz w kuchni ciepło, to tu latają. Chciałam Wam pokazać, że tak. Tam mi się już kończy piec pierwsza partia na dwie blachy. Tu już mam dwie blachy przygotowane i sobie zrobiłam od razu takie wałeczki, żeby potem było łatwiej wrzucać. Garnek już umyty. Tak, że za chwilę tamte wyciągnę. A chciałam Wam powiedzieć, że te pierniczki, co wczoraj robiłam, to była podwójna porcja tego, co jest w przepisie. A ten piernik staropolski to w tym roku zrobiłam z połowy porcji tej, co tam Wam podałam. Podałam Wam całą porcję na kilo mąki, ale ja to tam zrobiłam z połowy, dlatego że ten piernik staropolski on jest pyszny, ale u mnie to tylko potem ja go jem. Na początku tylko w święta to tam każdy zje po kawałku i potem mi to zostawało tak i to leżało i leżało, bo mi szkoda było wyrzucić, bo w sumie ten piernik może bardzo długo leżeć potem. No ale już bez przesady, żeby do czerwca leżał, nie? No także tam tego się mogło wydawać mało, bo tam była tylko z pół kila mąki, nie? Z połowy. No. Tak, żeby była taka jasność z tego, jak przepis byście robili, żebyście wiedzieli, ile mniej więcej z tego wychodzi. No tutaj na razie na 4 blaszki nałożyłam i chyba będzie jeszcze jeden taki wsad. Będzie chyba na 6 takich blach do piekarnika, nie? No zobaczymy już, może tam będzie już szło wyciągnąć. W ogóle w tym roku pierwszy raz tutaj tak w takiej kuchni robię. Gdzie wy jesteście? Schowaliście mi się. <laughs> Bo przedtem mieliśmy inaczej troszeczkę, tu troszeczkę zrobiliśmy, no nie remont, tylko troszkę żeśmy sobie pozmieniali, dokupiliśmy sobie szafek, bo zmywarka przyszła i trzeba było troszeczkę pozmieniać. No i teraz mam tu już w ogóle całkiem ciasno, no ale co zrobić? Ważne, że się jeszcze troszkę mieszczę. Tak. Ojej, no chodź. Tutaj mamy już jedne ciasteczka. O, gorące. I zaraz drugie wyciągnę. Tak, idziemy z ciasteczkami. O, tu sobie na zlew położę. A te foremki, znaczy blachy już damy do piekarnika. Tak, jedna. Zaraz będę musiała kończyć, bo mi się wyłączy znowu. Tak. I włożone do piekarnika. I potem Wam jeszcze pokażę, jak już